Szok. Radni Prawa i Sprawiedliwości wspierają Koalicję Obywatelską w Tomaszowie Mazowieckim 29 września 2025 roku. Przewodniczący Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej Paweł Jabłoński udziela wywiadu, w którym podkreśla, że radni PiS głosują tak jak Platforma.
Zarzucano nam, że jesteśmy dogadani z PiS-em i tą większość mamy razem z PiS-em. Ja mogę tylko powiedzieć, pani redaktor, że to PiS głosuje z nami. Także ten zarzut ja bym całkowicie obalił. To Prawo i Sprawiedliwość głosuje tak, jak my głosujemy.
Dzień później w trakcie sesji Rady Miejskiej złożono wniosek o włączenie do porządku obrad uchwały o odwołanie lidera Koalicji Obywatelskiej Pawła Jabłońskiego z funkcji wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej. W przerwie sesji radny Platformy zaprosił troje radnych Prawa i Sprawiedliwości na tajne konsultacje. W trakcie głosowania zabrakło tylko jednego głosu, by uchwała znalazła się w porządku obrad. Radni Prawa i Sprawiedliwości Marzanna Popławska, Marta Lublin i Krzysztof Misiak zagłosowali razem z Koalicją Obywatelską. Radni Prawa i Sprawiedliwości zagłosowali przeciw wprowadzeniu do porządku obrad uchwały o odwołanie lidera Platformy z funkcji wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej. To ich kolejne wspólne głosowanie. W trakcie tej samej sesji padła propozycja odwołania radnego Koalicji Obywatelskiej Marka Krawczyka z funkcji przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji. Były działacz SLD promuje przedmiot edukacja zdrowotna, który, zdaniem wielu ekspertów, jest niczym innym jak próbą deprawacji dzieci. I znów. Radne Prawa i Sprawiedliwości Marzanna Popławska i Marta Lublin stanęły po stronie Koalicji Obywatelskiej. Jak na to wszystko zareagowali mieszkańcy Tomaszowa? Po co głosowałem na PiS, skoro i tak ręka w rękę idą z Platformą? To jest jawne oszustwo wyborców. Węgrzynowski z PiSu za stołek starosty oddał wszystko. Dla kariery politycznej sprzedał własnych wyborców i znów dogadał się z Platformą. W całej Polsce odbudowują wizerunek PiS, a w Tomaszowie przez układy Węgrzynowskiego wyborcy widzą kompromitację. Wyborcy oddali głos na PiS, a nie na prywatne układy Węgrzynowskiego.
Tylko jednym zdaniem tytułem komentarza, jeśli ktoś miał jakieś wątpliwości co do obecnej sytuacji i co do wspierania przez radnych związanych z Prawem i Sprawiedliwością pana Mariusza Węgrzynowskiego, radnych Koalicji Obywatelskiej, to wszelkie wątpliwości chyba już każdego opuściły. Dziękuję, nie przedłużam.